Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś przedstawiam Wam popularnego Hyundai'a Tucsona 1.6 Turbo z bezpośrednim wtryskiem gazu. Zastanawia Was, jak to zrobiliśmy? Zapraszam do oglądania. Przed wieloma laty Hyundai był pośmiewiskiem w motoryzacyjnym świecie, a od jakiegoś czasu stał się potęgą. Kiedyś mówiło się, że Hyundai i Kia to nie samochody, to namiastki samochodów, a dzisiaj to jeden z większych koncernów samochodowych na świecie, robiących coraz lepsze samochody i coraz trwalsze. Przedstawiony tutaj Tucson 1.6 Turbo GDI ma moc 177 koni mechanicznych, czyli 130 kW, bezpośredni wtrysk i od dzisiaj instalację gazową firmy Prins typu Direct Liquid Max trzeciej generacji, dzięki której auto będzie spalało tylko i wyłącznie gaz. Nie będzie jeździło w ogóle, nie będzie potrzebowało w ogóle benzyny do zasilania silnika, czyli rozruch silnika również zimnego będzie się odbywał na gazie, a będzie palił tego gazu niezbyt dużo, bo auto w trasie potrafi być oszczędne, potrafi spalić około 9 litrów benzyny, co kosztowało klienta około 11 euro na każde 100 km, ponieważ auto, jak widzicie na tablicy rejestracyjnej, użytkowane jest w Niemczech i tam też zostanie zarejestrowane. I będzie teraz paliło około 11 litrów gazu, co będzie klienta kosztowało około 66 euro, czyli oszczędność będzie w okolicach 50%. Auto nie straci przy tym w ogóle na swoich właściwościach trakcyjnych ani mocowych, ponieważ bezpośredni wtrysk gazu w fazie ciekłej, jakim jest instalacja Prins DLM3, powoduje nawet poprawienie sprawności silnika spalinowego, dzięki temu, że wtryskujemy do komory spalania ciekły gaz, który rozprężając się schładza komorę spalania i jednocześnie pozwala wypełnić ją większą objętością powietrza i paliwa, dzięki czemu możemy osiągnąć moc i moment obrotowy silnika wyższe o około 2, nawet 3%. Żadnej oszałamiającej wartości nie osiągniemy, natomiast sam fakt, że nie będzie to moc niższa, tak jak w instalacjach wtrysku gazu w fazie lotnej, a będzie to sprawność silnika wyższa, powinno cieszyć. Dodatkowo sam fakt, że bezpośredni wtrysk gazu jest najbardziej podobny do tego, co zaprojektował producent do zasilania tego samochodu benzyną, powoduje, że ingerujemy w najmniejszy możliwy sposób i dzięki temu sprawiamy, że silnik będzie pracował tak jak dotychczas na benzynie bez najmniejszego problemu.
Jak widać na tablicy rejestracyjnej, auto zarejestrowane jest w Niemczech. Dzięki homologacji R115, którą otrzymamy na tą instalację gazową firmy Prins, klient będzie mógł bez problemów zarejestrować sobie tą instalację w Niemczech i wbić ją w dowodzie rejestracyjnym zupełnie legalnie. Zapraszamy wszystkich naszych klientów również z Niemiec. Potrafimy dobrać i zamontować instalację gazową taką, która zostanie dopuszczona na rynku niemieckim. Proste, a jednocześnie eleganckie wnętrze prezentowanego Hyundai'a Tucsona, wyprodukowanego w 2018 roku, które do dnia dzisiejszego przejechał 58 tysięcy kilometrów, jest bardzo ergonomiczne, wygodne i trwałe. Nie widać po nim praktycznie zużycia. Niestety jeszcze stare kluczykowe rozwiązanie rozruchu silnika, a po jego uruchomieniu widzimy, że jest to bardzo ładna, czytelna deska rozdzielcza, całkiem duży panel komfortu i nawigacji. A po lewej stronie mamy przełącznik benzyna-gaz, a właściwie pełni on w tej chwili funkcję wskaźnika poziomu gazu, ponieważ już nie będziemy przełączać na benzynę, ani nigdy ten przełącznik nie powinien mrugać logiem Prince'a, by informować nas o tym, że jedziemy na benzynie. Chyba że skończy nam się gaz w zbiorniku i system automatycznie przełączy się w zasilanie benzynowe, czyli drogie. A 5 diod nad logiem Prince'a informuje nas o stopniu napełnienia zbiornika gazowego, który znajduje się w miejscu koła zapasowego. Tucson to amerykańskie miasto w stanie Arizona liczące ponad pół miliona mieszkańców, a w całej aglomeracji miasta Tucson żyje ich ponad milion, czyli mniej więcej tyle, ile sprzedało się Hyundaiów Tucson przez ostatnich 15 lat od początku jego produkcji w Stanach Zjednoczonych. O 50% więcej sprzedało się ich w Europie, czyli 1,5 miliona. I jest to jeden z popularniejszych SUV-ów tego rozmiaru w całym świecie, ponieważ jest produkowany również w Chinach i w Brazylii. A tutaj widzimy wspomniany wcześniej zbiornik gazu, który jest specjalnie otulony taką watoliną, po to, by nie było słychać wewnątrz auta pompy elektrycznej, która znajduje się właśnie tutaj po lewej stronie i którą możemy teraz usłyszeć, że pracuje. Zbiornik ma pojemność 74 litrów brutto, co pozwala zatankować około 65 litrów netto, co przy spalaniu średnim około 10-11 litrów powinno nam wystarczyć na 600-650 km, co w zupełności wystarczy na To by tankować raz na dłuższy czas. A tankowanie odbywa się za pośrednictwem tego oto wlewu gazu, który znajduje się pod klapką wlewu benzyny i ma tutaj specjalne takie wzmocnienie przygotowane przez Prinsa, by wlew był osadzony w metalowej części, a nie w plastiku, jak to jest najczęściej robione. Wszystkich tych, którzy chcieliby kupić takiego Tucsona, muszę zmartwić, ponieważ nie jest on już produkowany. Od zeszłego roku wszedł najnowszy model Tucsona, ale z bardzo podobnym silnikiem 1.5 turbo o podobnej mocy. Tamte również będziemy mogli lada dzień przerabiać na zasilanie gazowe. I jeżeli sobie kupicie takiego, to zapraszamy do nas na montaż instalacji gazowej. A jeżeli macie inne auto, również zapraszam na naszą stronę internetową, na której możecie wycenić sobie instalację gazową do swojego samochodu i sprawdzić, czy Wam się opłaca również jeździć na gazie. Jeżeli spodobał Wam się film, kciuk w górę i zapraszam na nasz kanał częściej, oczywiście z subskrypcją, byście byli na bieżąco w temacie alternatywnych źródeł zasilania samochodów, w szczególności jeżeli chodzi o samochodowe instalacje gazowe, w których specjalizujemy się od 26 lat. A tymczasem na gazie, hej!